Insertion in ten seconds. Five seconds before insertion. You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Aj chuj. Dzięki, dzięki.
No już nie ma naszego najlepszego, bo go zajebała Valkyria.
No to chyba gdzieś na dole, no nie?
Kurwa kamera.
Ej, oni hacze nie mają wzmocnionych.
One on big garage.
Następnego na Valkyria zajebała.
One, One main lobby do.
Drone ready.
Go, go. Ja pierdolę.
Friendly, last operator standing.
Nieźle! Naprawdę nieźle poszło.
To zabiłeś swojego? Nie.
Nie, ja nie, ale kurwa wszyscy zginęli nasi.
Masz po lewej, po lewej. Wybiega ci, wybiega ci róg. Wyszedł. Jest na zewnątrz. Ruka siedemdziesiąt pięć życia ma. Wszedł. Poszedł do kuchni, do kuchni. Zaskoczył na dół chyba tam haczem. Nie, tam nie ma hacza.
You have located a bomb.
Główne drzwi, main lobby. Poszedł na schody. Jest już na punkcie.
Four last operator standing.
Dobrze. Chyba plecy. Od tego drugiego garażu, ale nie wiem. Mam tu drona. Jest tu, jest tu. On tu musi być. Dawaj, plantuj gdzieś. Mam dwa drony na głównym i z tyłu. Przed ci tyłem, przed ci tyłem.
Behind you, behind you, behind you.
Przed ci tyłem jest na blisko.
Coming from the other side.
Drzwi.
Defuser is online and active.
Yeah, yeah, yeah.
Ja, you know, you know.
Kurwa.
Kurwa.
Hmm.
Shepard.
Zjebałem, no wiem.
Ładnie było.
Nie wiedziałem, gdzie jest, nie miałem zielonego pojęcia. A, on wiedział, gdzie jest.
O, broj.
Trzeba było... Nie, nie, nie wiem, co tu trzeba było zrobić.
The defuser has been destroyed.
Gdzieś może z lewej strony od tego.
Mission failed.
No, ale wiesz, znowu nie mieliśmy widoku na niebieskie schody. Dobry plan był. Ale chujowe wykonanie.
Ja nie, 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 nie wiem.